Moja wiewióreczka. Proszę, jaka piękna. E, rozrabiaka. No, malutka jak klawiaturka. <laughs> Proszę, jaka śliczna. Zaczepka. Mm. No, kruca papucia. Co, zaczepisz mnie? Co się dzieje? Co się dzieje? Hmm? Ech, a. A może coś zjadłabyś coś trochę, no nie? Mam tu kawałek chlebka dla ciebie. Masz. Tylko nie gryź. No. E, e, nie przesadzaj. Masz tutaj. O, kruca papuca? E, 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 gdzie ty lecisz? Gdzie mi lecisz na rękę? Uciekaj. Masz, chodź tutaj. Chodź tu. Kruca malutka. Rozrabiako mała moja. Jest troszkę. O tak, o pięknie. Jak to można kochać? Nie można kochać zwierzątków. Zobaczcie, jakie fajne. Jak rozrabia. A. No, zjedz trochę. Nie zostaw myszkę. Zostaw myszkę. No a to coś nie chcesz? Dobra, to odłożę na potem. To teraz się pobawimy. No. Proszę bardzo. E. Dawaj to, kurde. Dawaj ogonka. Dawaj ogonka. Dawaj ogonka. Dawaj. Co? Co tam cię swędzi? Co tam? Co tam rozrabiasz? Jak tam rozrabiasz? A? Puh. Pyk, pyk. No, a nie zaczepiaj mnie. Bo ja się boję. Co tam masz dobrego? Co tam chytnęłaś? Co tu chytnęłaś? No, ja na rękę cię nie wezmę, bo będziesz mi dokuczać. A gdzieś tu wskoczyła? No, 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 uciekaj tutaj, tutaj uciekaj. Tu uciekaj. Uciekaj tutaj. Uciekaj mi tu. Wejdziemy na jakąś tam stronkę, czekaj. Czekaj, kruca papuca. Zbigniew. O, to jest to moja stronka. No, czekaj, no. Nie, nie uciekaj. E, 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 gdzie ty wskakiwasz? Gdzie ty lecisz? Co ty mnie tu rozrabiasz? Co mi tu rozrabiasz? Co mi tu rozrabiasz? Dawaj tutaj. Chodź tutaj.
E, e, e. A ty kuźniaku, a jak szaka szybka. Jej szaleje mi, szaleje mi jak... Ech. Tylko nie... <laughs> Co tu robisz? Co wyprawiasz? Co wyprawiasz? O, gdzie tutaj wskoczyła? O, na moją stronkę tu wskoczyłaś? Ale ty, ale ty jesteś niedobra. Jesteś niedobra. U, taka uparta jesteś. Uparta jesteś? Ganiasz? Szalejesz? Szalejesz strasznie. Strasznie szalejesz. A tutaj zapraszamy na moją stronkę. Tutaj. Na naszą, powiedz, że stronkę zapraszamy. No nie? Gdzie ty to mi lecisz? Gdzie mi lecisz? Gdzie mi lecisz? Kruca, fapu, kruca. <laughs> Gdzie ty mi tu wskoczyłaś? Na plecy mi wskoczyłaś. Aj jejku, zaczekaj, no już cię zdjąłem. Przestań rozrabiać. Ja ci mówię, przestań rozrabiać. No. Zaczynasz rozrabiać i rozrabiasz. No czego ty mi tu rozrabiasz? Co? No, tu mamy tak. Eee, zbijadek kropka com. Mamy tutaj wiele informacji. Mamy przeglądarki. Polak nie szanujecie. Innych. No nie, mamy, my, mamy. A przestań! Gdzie ty tu mi skoczyłaś już? Co mi tu rozrabiasz? Co mi tu rozrabiasz? No właśnie, o to jest najgorsze. Okej. Tu mamy filmy. Tu mamy filmiki. To jest nasza stronka. Tu mamy pogodę. Tu mamy... Ej, gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Tu mamy więcej, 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 więcej informacji. Mamy taką fajną muzykę, to posłucham was Mądrość Syrycha. Dopóki moja mała się nie, nie tego, nie, nie poprawi, to wam puszczę Mądrość Syrycha przez chwilę. Chodź tutaj, mała. Chodź tutaj.
Mądrość Syracha, czyli Eklezjastyk.
No. Dawaj tutaj.
Prolog. Prawo, prorocy i ci, którzy po nich przyszli, zostawili nam liczne i wielkie dzieła w dziedzinie nauki i mądrości, za co Izraelowi należy się chwała.
No. Co? Co, już chcesz się położyć?
Potrzeba przeto, by nie tylko ci, co umieją czytać, byli o nich dobrze pouczeni, ale też żeby i uczniowie dla obcych stali się pożyteczni przez mowy i pisma.
Co?
Dziadek mój, Jezus, kiedy oddał się pełniejszemu poznaniu prawa, proroków oraz innych ksiąg ojczystych i nabrał w nich doskonałej biegłości, sam też zapragnął napisać coś z dziedziny nauki i mądrości, aby ludzie żądni wiedzy sami przez to wszystko się wzbogacili, a jeszcze bardziej, aby coś dodali do niej przez życie zgodne z prawem.
Tu, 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 tu. Nie gryź.
Proszę więc z życzliwością i uwagą zabierać się do czytania, a wybaczyć w tych miejscach, gdzie by się komu wydawać mogło, że mimo naszej usilnej pracy nad tłumaczeniem nie mogliśmy dobrać odpowiedniego wyrażenia.
Chodź. No chodź na rączkę, chodź.
Albowiem nie mają tej samej mocy słowa czytane w języku hebrajskim, co przełożone na inną mowę. Nie tylko ta księga, ale nawet samo prawo i proroctwa i inne księgi czytane w swoim języku wykazują niemałą różnicę. Gdy w trzydziestym ósmym roku panowania króla Euergetesa przybyłem do Egiptu i tam zamieszkałem, znalazłem odpis księgi zawierający nieprzeciętną naukę. Czułem się zmuszony dołożyć usilnego starania i rzetelnej pracy, aby tę księgę przetłumaczyć. Poświęciłem wiele bezsennych nocy i nauki, aby w takim przeciągu czasu, jaki był potrzebny, wydać wykończoną księgę dla tych, wśród których przebywam i którzy chcieliby się czegoś nauczyć, a są przygotowani do życia według prawa w dziedzinie obyczajów. Tajemnica mądrości. Cała mądrość od Boga pochodzi, jest z Nim na wieki. Piasek morski, krople deszczu i dni wieczności, któż może policzyć? Wysokość nieba, szerokość ziemi, przepaść i mądrość, któż potrafi zbadać? Jako pierwsza przed wszystkim stworzona została mądrość, rozum roztropności od wieków. Korzeń mądrości komuż się objawił, a dzieła jej wszechstronnej umiejętności któż poznał? Jest jeden mądry, co bardzo lękiem przejmuje, siedzący na swym tronie. To Pan ją stworzył, przejrzał, policzył i wylał na wszystkie swe dzieła, na wszystkie stworzenia według swego daru, a tych, co go miłują, hojnie nią wyposażył.
Bojaźń Boża. Bojaźń Pańska to chwała i chluba, wesele i korona radosnego uniesienia. Bojaźń Pańska zadowala serca, daje wesele, radość i długie życie. Temu, kto się Pana boi, dobrze będzie na końcu, a w dniu swej śmierci będzie błogosławiony. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana i dla tych, którzy są Mu wierni, wraz z nimi została stworzona w łonie matki. Założyła u ludzi fundament wieczny, a u ich potomstwa znajdzie zaufanie. Pełnia mądrości to bać się Pana, który upoi ich owocami swoimi. Cały ich dom napełni pożądanymi dobrami, a spichlerze swymi plodami. Koroną mądrości bojaźń Pańska, dająca pokój i czerstwe zdrowie. A Pan ją przejrzał, policzył. Wiedzę i poznanie rozumu jak deszcz wylał i wywyższył chwałę tych, co ją posiadają. Korzeń mądrości to bać się Pana, a gałęzie jej długie życie. Cierpliwość i opanowanie siebie. Niesłuszny gniew nie może być usprawiedliwiony. Przebranie miary w gniewie jest jego upadkiem. Cierpliwy do czasu dozna przykrości, ale później radość dla niego zakwitnie. Do czasu będzie ukrywać swoje słowa, a wargi wielu wychwalać będą jego rozum. Mądrość i prawość charakteru. W skarbcach mądrości są przypowieści wiedzy, w grzeszniku zaś pobożność budzi odrazę. Jeżeli pożądasz mądrości, chowaj przykazania, a Pan cię nią obdarzy. Albowiem mądrość i wykształcenie to bojaźń Pana, a w wierności i łagodności ma On upodobanie. Bądź posłuszny bojaźni Pana i nie przystępuj do Niego z sercem dwoistym. Nie bądź obłudnikiem wobec ludzi i zwróć uwagę na swoje wargi. Nie wywyższaj siebie, abyś nie upadł i nie sprowadził hańby na swoją duszę.
Pan odkryje wszystkie Twe tajniki i pośród zgromadzenia Cię poniży, dlatego że nie zbliżyłeś się do bojaźni pańskiej, a serce Twe pełne jest zdrady. Mądrość Syracha. Bojaźń Boża.